Hey, yo, here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gon' stop. We gon' turn it out till it gets too hot. Everybody sing, hey, yo, tell 'em turn it out till they can't no more. Let's get this thing shaking like a disco ball. This is your last one and a courtesy call.
Siemaneczko, ziomeczki, to ja, Mewlin, i gramy dzisiaj znowu w grę e, The Expendables. E, w os nie w ostatnim, bo się coś zepsuło. W tym odcinku będziemy pokonywać chyba bossa, o ile uda się nam do niego dojść. Mm. Kurde, to chyba na początku był ten, ale dobra. Trzeba będzie ich po cichu zabić. Okej, już są zabici. Całkiem po ludzku to zrobiliśmy. <laughs> Zabił ich, co za żulek. Ja za to zabiję świnię. Ha, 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 jaki suchar. O Boże. Szczerze nie chcę mi się dzisiaj nagrywać. Ale no coś, coś muszę nagrywać, ponieważ um, chcę zarabiać na tym YouTubie troszkę, bo muszę kupić sobie nowy komputer. O, macie tu zamknięte drzwi. Nikt nie żyje. Jest ammo, dobra, energię jakby dostałem. Wygrana misja, wygrana misja. A my od początku gramy? Ale my chyba od początku gramy. Chociaż nie. Nie, od początku graliśmy, ale dobra, to nic. <laughs> Takie z drzwi ma. O, fajna postać. No jest bardzo dobra. Okidoki i wszyscy nie żyją. Szybko, bardzo dobra jest ta postać. Wcześniej tego nie zauważyłem.
Okej, ja chcę mieć jak najwięcej killi, żeby zdobyć e, takie punkty. Ciekawe, czy dam radę pokonać tutaj tego bossa. Tu jest boss, ja to już wiem. What the fuck?
Three, two, one, flex!
A ten ma tylko liny.
Flexing complete!
Ah, yeah, good. Czekajcie, jak ja muszę... Tutaj, yy, nie wiem właśnie... Co ja mam zrobić, żeby nie zginąć? Czekajcie. Ty, nie umarłem od tego. Save. Okej. Mam uratować kogoś? O, to się teraz nie zbugowało. O, jestem tym z mieczem. On jest dosyć spoczko.
Ty jeszcze chyba żyjesz, a już pewnie nie. O, jestem dwuspalnikiem. Siu, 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 siu. To jest dosyć krwawa gra, on jest plus osiemnaście. Chyba, nie no, że to takie plus dwanaście ona jest. Nie, bo to jest pikselowa gra. Piksele jako krew się nie liczą. On dużo killi miałem. W ogóle już siedem minut odcinek trwa, także dosyć długo. Patrząc na to, ile średnio. No dobra. Moja średnia odcinków to ponad dziesięć minut. Nie, no nie tym! No dobra, kij z tym. Kij z tym, jaką postacią jestem. O, ja chcę tak właśnie, o. What the fuck, ten tam patrzy przez jakieś głupie lusterko. What the fuck, ale rozruba. Dobra.
Pari rupiranku rikanku kaya kirikanku Aratsatsa yaribidabidilla biritstandillan dellandoa barikkatta pari pari pari.